Na początek wchodzimy w naszą przeglądarkę. Następnie wpisujemy w wyszukiwarkę Everest Home Edition bądź po prostu wchodzimy w link z mojego opisu. Klikamy na obojętnie jaki link, jaki preferujecie, albo instalki.pl, albo darmowe programy. Następnie pobieramy program, zapisujemy na dysku. W moim przypadku jest to pulpit, żeby później tego nie szukać. Czekamy, aż się ściągnie, a następnie instalujemy go. Po instalacji odpala nam się nasz program. Najpierw następuje ładowanie sterowników, później inne czynności wykonuje ten program. I teraz możemy sprawdzać dane swojego komputera. Jeżeli wyskoczy Wam taki błąd jak mi, po prostu zamykacie go.
It's time to party. Everybody move that body.